Cześć kochani, witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne panny. Będzie czytanie dla Was, czytanie horoskopowe na marzec 2021 roku. Zachęcam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, abyście zawsze byli na bieżąco. Natomiast osoby, które mają taką potrzebę i wolę, zapraszam również do korzystania z horoskopów indywidualnych. Horoskopy roczne w cenie 50 zł, horoskopy miesięczne na dany miesiąc, który sobie wybierzecie w cenie 30 zł. Są to horoskopy we wszystkich sferach życia, bez limitu pytań, więc możecie sobie tutaj pytać o sprawy, które są dla Was ważne z jakiegoś powodu, w związku z którymi macie wątpliwości, jak one się rozstrzygną i tak dalej, i tak dalej. Kontakt do mnie oczywiście standardowo znajduje się w opisie pod filmem. Tymczasem zaczynamy. Zodiakalna Panna. Co dla Panny przydarzy się w marcu 2021 roku? Zodiakalna Panna, marzec 2021 roku. Wasza energia przewodnia na marzec jest rydwan. Dobrze, będzie szybko. Marzec to będzie takie przyspieszenie na pewno dla Was. Miłość, relacje, uczucia. Miłość, relacje, uczucia dla zodiakalnej panny w marcu. I praca i finanse dla zodiakalnej panny w marcu. Praca i finanse. Uhuhu. Cóż tutaj z tą pracą i z finansami? A, spoko. Ostatnia karta na szczęście uratowała sytuację, bo już się bałam, że nie będę miała dla Was dobrych wieści, jeśli chodzi o sferę zawodową, ale po kolei. Zaczynamy od naszego rydwanu. Słuchajcie, no rydwan oczywiście w takim podstawowym znaczeniu oznacza podróże, wszelkie przemieszczanie się z punktu A do punktu B. Nie sądzę, żeby tutaj w obecnej sytuacji ktoś planował jakieś bardzo dalekie podróże, no z przyczyn oczywistych, bo po prostu nie wolno tego robić. Są pewne obostrzenia, ograniczenia, czy nam się to podoba, czy nie. No niestety nie od nas to zależy. Ale niektórzy mogą się przemieszczać, gdzieś wyjeżdżać, być może do pracy, być może w innych celach, albo skądś wracać. Mogą też dokonać jakichś przełomów i właśnie tego przyspieszenia, o którym mówiłam wcześniej. To przyspieszenie też niekoniecznie musi być związane stricte z waszymi działaniami, ale nastąpi ogólnie w marcu taki rodzaj przyspieszenia w tych sferach waszego życia, gdzie nic się nie działo, wiało nudą, był jakiś impas, coś się nie udawało. Tutaj głównie też za sprawą scalenia takich dwóch kontrastowych stanowisk można osiągnąć jakiś kompromis i wreszcie ruszyć do przodu, przemyśleć sytuację, podjąć jakieś daleko idące decyzje, które właśnie spowodują dynamizm sytuacji. Miłość, relacje, uczucia. Słuchajcie, rozgrywa się jakaś relacja karmiczna, coś się rozstrzyga.
Tutaj ktoś jakby chce pracować nad relacją. Być może są tutaj pary, które chcą sobie dać jeszcze szansę. Następuje taki zwrot akcji. Dają sobie szansę na naprawę tego, co było między nimi, wybaczają sobie ewentualne nieporozumienia, kłótnie, niesnaski i zaczynają wspólnie pracować dla swojego lepszego jutra. I tutaj widzę takie właśnie też rozstrzygnięcie, wybaczenie. Ten sąd wypada pozytywnie dla kogoś, czyli ktoś dostaje na przykład drugą szansę. Dogadujemy się w jakiś sposób. Te osoby, które podjęły decyzję o rozstaniu, mogą dogadać się po prostu w sądzie, w jakiś taki polubowny sposób. Może łatwo nie było, ale ostatecznie powinniście się dogadać i jakoś tak zaplanować swoje rozstanie, bo tutaj w ósemce pentakli to są takie plany, strategie, wręcz biznesplany, czyli może na przykład zaplanujemy, jak podzielimy się naszymi środkami, które zgromadziliśmy, na przykład wspólnym naszym majątkiem. Myślę, że jest tutaj duża szansa właśnie na dogadanie się, na porozumienie stron, jeżeli mielibyście taką sytuację, że faktycznie związek chyli się ku końcowi. No niektórzy też tutaj mogą być troszeczkę jakby niedostępni z punktu widzenia miłosnego, bo się bardzo mocno skupiają na zdawaniu jakichś egzaminów, być może na wyższej uczelni. Też tak może być, że to jest w tym momencie dla Was najistotniejsze. Może to się odbywać gdzieś kosztem jakiegoś związku. Natomiast w pracy i w finansach, słuchajcie, pokazała się ósemka mieczy, pokazała się piątka mieczy. To byłoby takie poczucie, że z czymś sobie nie poradzę, że to jest z góry przegrana sprawa, ale przychodzi ósemka buław i tu jeszcze rydwan, przychodzą jakieś być może nieoczekiwane wiadomości, coś, czego się no prawdopodobnie nie będziecie spodziewać. Teraz może się już będziecie spodziewać, ale tu byście się nie spodziewali, bo byłaby taka kompletna rezygnacja. Ja sobie z tym nie poradzę, ja nie dam rady, na przykład nie zdobędę tej pracy, albo nie uda mi się gdzieś pojechać, wyjechać, nawiązać kontaktu, albo nie przyjdą pieniądze, bo tutaj też w ósemce buław to są takie szybkie akcje przelewowe, że na przykład przychodzą, napływają te środki, chociaż teoretycznie miało ich nie być, albo wy się tak nastawiliście, że właśnie czegoś nie będzie, że nie uda wam się z czegoś wyjść, przełamać jakiegoś impasu, albo że ktoś na przykład nie odpowie na wasze CV, nie odezwie się po prostu do was. To jest grunt zawodowy, więc no w związku z pracą na przykład, tak? A tutaj okazuje się, że jednak ktoś prawdopodobnie kontakt z wami nawiąże, bądź wy nawiążecie i jakaś interakcja będzie, jakiś taki zwrot akcji widzę, czyli wychodzicie z bardzo takiej trudnej sytuacji na gruncie zawodowym, ale myślę, że właśnie ta ostatnia karta i jeszcze w powiązaniu z kartą rydwanu was tutaj ratuje, że nie będzie to wyglądało tak strasznie, jak wam się wydaje. Możecie widzieć w czarnych barwach swoją sytuację zawodową, a jednak wydarzy się coś, nagle przyjdzie jakiś taki może komunikat, nagły błysk, coś, co po prostu diametralnie może tę waszą sytuację zmienić. Dziękuję Wam serdecznie, drogie panny, życzę udanego marca, pozdrawiam gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.